Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest Panem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie, bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie powiedział, rzekł do niego, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy wygodnie i po raz ostatni w czasie tej naszej wędrówki rekolekcyjnej módlmy się naszą pieśnią przewodnią. Jezu, zostań w nas, Jezu, połącz nas, złącz nas w prawdzie i miłości, który jesteś w nas. Złącz nas w prawdzie i miłości, który jesteś w nas. Jezu, zostań w nas, Jezu, połącz nas, złącz nas w prawdzie i miłości, który jesteś w nas. Złącz nas w prawdzie, który jesteś w nas. Jezu, zostań w nas, Jezu, połącz nas, złącz nas w prawdzie i miłości, który jesteś w nas. Złącz nas w prawdzie.
Jeśli masz chwile smutne w swym życiu, powierz się Matce. Jeśli na drodze zaskoczy cię burza, ofiaruj się jej. Matce, która pod krzyżem stała, Matce, która się z synem żegnała, która uczyć cię będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże ona matka. Ojcze proboszczu Tomaszu, kochane siostry zakonne, umiłowani bracia i siostry rekolekcyjni wędrownicy, kiedy na świat przychodzi małe dziecko, kiedy matka wkłada go do głębokiego wózka, kiedy odbywa swój pierwszy spacer, ma miejsce takie niezwykłe wydarzenie, ale myślę, że mocno ukazujące tajemnicę człowieka, jego historię i jego podobieństwo do tych, którzy dali mu życie. Otóż podczas niejednego spaceru, czy to bliscy z rodziny, czy znajomi, czy sąsiedzi, bardzo często zaglądają do wózka. Patrząc w małą twarzyczkę, wydają opinię: jest podobny do mamy, jest podobny do taty. Oczy ma po mamie, policzki po tacie, a tak naprawdę to albo jest jak mała mama, albo jak mały tata. Bracia i siostry, przez ten czas rekolekcyjnej wędrówki w stronę Jezusa, Boga, który kocha i człowieka, który żyje, przypatrywaliśmy się Jemu i sobie. I tak jak powiedziałem w niedzielnym kazaniu, pragnęliśmy usypywać oblicze Jezusa na płaszczyźnie naszego życia. Dziś, kiedy kończymy te rekolekcje, kiedy otwieramy świętą księgę, którą Bóg kazał spisać człowiekowi, chcemy sobie zadać pytanie, czy przez te rekolekcje Czy przez ten czas Wielkiego Postu chcę stać się, mam pragnienie, by stać się, spróbuję stać się podobny do Jezusa. Bo zobaczcie, prorok Ozeasz dzisiaj mówi, że to upodabnianie się do Jezusa jest powrotem do tego, co ważne w naszym życiu. To, co ważne w naszej codzienności, to, co ważne w wierze. I w niedzielę mówiłem, że w wierze jest ważne słuchanie. W poniedziałek mówiłem, że w życiu ważne jest opieranie się na Słowie Bożym. Potem mówiłem, że ważna jest rozmowa z Bogiem. We wtorek rano mówiłem, jak ważne jest poznawanie Boga. Wieczorem mówiłem o tym, jak ważne jest zaprzyjaźnienie się z Bogiem. W środę rano pytałem siebie i was, czy wierzymy w to, że Bóg jest, że towarzyszy nam, że możemy Go dotknąć i spotkać. A wieczorem mówiłem, co przeszkadza nam w spotkaniu z Bogiem. I mówiłem, że ważne jest wpatrywanie się w Jego serce. Wczoraj mówiłem, jak ważne są Boże dłonie i nasze dłonie. Wieczorem mówiłem, jak ważne jest poczuć obecność Boga w Eucharystii. Dziś rano mówiłem, jak ważne jest, by czytać historię Boga w oparciu o Jego człowieczeństwo. A teraz chciałbym sobie i wam pokazać trzy wielkie warunki, proste i ważne do naśladowania Jezusa w oparciu o życie Maryi. Bo zobaczcie, bracia i siostry, ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje, że człowiek sam wędrując przez życie może się zagubić. Człowiek stawiając siebie na piedestale, wpadając w pychę, zarozumialstwo, odrzucając pomoc drugiego człowieka, wątpiąc w Boga, który jest drogą, prawdą i życiem, może się zatracić w codzienności. Dlatego patrzymy też na Maryję.
Matka i uczennica Jezusa, Jego żywicielka i nauczycielka, Jego przyjaciółka i powiernica, Jego część serca i ogrom miłości. I moi kochani, ewangelista Łukasz dzisiaj mówiąc o przykazaniu miłości Boga i bliźniego, niejako chciałby nam wskazać, że posłuszeństwo Jezusowi rodzi przyjaźń, rodzi wiarę, rodzi dobroć i zaprasza do naśladowania. Zobaczcie, Maryja zasłuchana w Jezusa od Jego płaczu w betlejemskiej stajence, poprzez Jego milczenie w ucieczce do Egiptu, poprzez Jego obecność w świątyni jerozolimskiej i poprzez Jego lekcję życia w Kanie Galilejskiej, poprzez Jego codzienność w Nazarecie, poprzez Jego troskę o swoich przyjaciół, o chorych, cierpiących. Ona zasłuchana w Jego słowa. Przynieście stągwie i napełnijcie wodą i uczyńcie wszystko, cokolwiek powie Jezus. Zasłuchana w Jego słowa. Niewiasto, oto Syn Twój. Zasłuchana w Jego słowa. W czwartej stacji drogi krzyżowej zasłuchana w Jego milczenie. Bracie i siostro, moje i Twoje życie niech będzie oparte na słuchaniu Słowa Bożego i na słuchaniu słów, które Ty wypowiadasz po ludzku, choć są one Boże w modlitwie. Zasłuchanie, zawierzenie pokazuje nam dzisiaj ewangelista Marek. Zawierzenie, czyli wyznanie miłości. Oddaję się do Twojej dyspozycji, Jezu. I zobaczcie, Maryja od Kany Galilejskiej, wcześniej od Nazaretu, od Betlejem, aż po wieczernik, zawierzona swojemu synowi, kochająca go, pozwalająca, by on nią się posługiwał.
Bracie i siostro, w sakramentach świętych, w sakramentach Kościoła jesteśmy zaproszeni, by się zawierzać. Od chrztu przez pierwszą komunię, od bierzmowania po sakrament małżeństwa, od sakramentu namaszczenia chorych poprzez sakrament kapłaństwa i sakrament pokuty i pojednania. Jezu, posługuj się mną. Do Ciebie chcę należeć, dla Ciebie i z Tobą chcę żyć. Zawierzenie. I trzeci obraz, naśladowanie. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Kochani, mówiłem już w czasie tych rekolekcji, ale to jest dla mnie ważne, więc powtórzę. Kiedy na dzień moich prymicji kapłańskich otrzymałem prezent w postaci nieochleblowanej deski, na której wyryte są słowa: z jakim przystajesz, takim się stajesz. Przystajesz z Jezusem, żyj jak Jezus. I zobaczcie, Maryja, choć jest matką Jezusa prawdziwą, wyznajemy to, i przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Zobaczcie go, ona naśladuje. Naśladuje go w cichości serca, choć go tego nauczyła. Naśladuje go w trosce o człowieka, choć go tego nauczyła. Naśladuje go w milczeniu, choć go tego nauczyła. Naśladuje go w wędrówce po Palestynie, choć pierwsza nauczyła go chodzić. Jak to zrozumieć? Zawierzenie, ofiarowanie i naśladowanie. Było to dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku w zielonogórskim szpitalu, niedaleko mojej miejscowości, w sali sto siedemnaście umierała moja mama. Miała czterdzieści pięć lat, w pełni życia. Ja miałem wtedy osiemnaście. Młody chłopak z marzeniami, z pragnieniem osiągnięć. Chciałem ręką dotknąć nieba i stopami odbić się od ziemi. Kiedy razem z moim ojcem stanęliśmy przy jej łóżku, powiedziałem jej: mamo, chciałbym zmienić świat. Chciałbym ludzi doprowadzić do Boga.
Chcę iść do zakonu. Chcę być księdzem. Chcę być misjonarzem, oblatem Maryi Niepokalanej. W oczach mojej matki i ojca pojawiły się łzy. Ale razem powiedzieli: dziecko, to twoja droga. Idź odważnie. Idź odważnie. I w tym samym momencie zobaczyłem, jak zdejmują obrączki ślubne ze swoich palców. Ojciec złożył swoją obrączkę na ręce matki obok jej obrączki i powiedzieli mi: dziecko, kiedy zostaniesz księdzem, zrób sobie z tych obrączek koronkę różańcową, bo w nich jest ukryta nasza miłość, nasze trudy i ofiarowanie, nasze cierpienia i nasze naśladowanie Boga. Zrób sobie tę koronkę. I kiedy będziesz wypowiadał każde zdrowaś Maryjo, staraj się jak ona, Matka Boża, zawierzyć się przez nią Jezusowi. A droga nie będzie łatwa. Staraj się ofiarować przez nią Jezusowi, bo nie jeden raz ludzie cię sponiewierają. I staraj się naśladować Jezusa. A więc jak najczęściej mów Mu po prostu: kocham Ciebie. Bracia i siostry, dziesięć lat po tym wydarzeniu, a więc w dwa tysiące dziesiątym roku, przyjąłem święcenia kapłańskie. I w tym samym roku zrobiłem sobie tę koronkę różańcową. I tak jest do dziś. I będzie do końca mojego życia. Noszę ją przy sobie, bo wtedy są rekolekcje mojego życia. Jestem słaby, ale Jezusowi się zawierzam i On pomaga wstać. Jestem słaby, ale Jezusowi się ofiaruję i On jest siłą, która w sakramentach świętych przypomina mi, że jestem człowiekiem. Jestem słaby, ale naśladując Go w dobroci dla ludzi, jak Maryja. Ciągle jej powtarzam: Matko, któraś pod krzyżem stała. Matko, któraś się z synem żegnała, naucz mnie pokory, bo wiem, że Ty każde cierpienie znieść mi pomożesz. Bracie i siostro, u końca tych rekolekcji, a tak naprawdę u początku, chcę Ci życzyć i Cię prosić. Zawierz się Jezusowi. Ofiaruj się Jemu. I jak możesz, naśladuj Go, bo jeśli Ci będzie trudno, to nie zapominaj, ale powierz się matce, która pod krzyżem stała. Powierz się matce, która się z synem żegnała, która uczyć cię będzie pokory, cierpienia znieść ci pomoże, bo ona matka, która się ofiarowała, która się zawierzyła i która naśladowała Jezusa. Idź i ty, czyń podobnie. Amen.